Hejka kochani, mam tutaj dzisiaj ze sobą słownik ortograficzny. Kupiłem go już parę lat, te, parę lat temu, kiedy miałem w głowie pomysł, że poczytam cały słownik i zostanę mistrzem ortografii. A zawsze chciałem wygrać jakieś dyktando ogólnopolskie, bo można nawet fajne nagrody pieniężne tam wygrać, ale no nigdy mi się to nie udało. Ale może kiedyś, może kiedyś uda mi się spełnić marzenia. Dobrze. I będziemy dzisiaj otwierali ten słownik na obojętnie jakiej stronie i akurat może nam się trafią jakieś fajne, ciarkogenne słowa. To co, moi drodzy, zaczynamy, co? Otwieram losową stronę, paluszkiem wskazuję losowe słowo i co mamy? Metan. Metan. Metan, metan, metan. Metan, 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 metan. Metan, metan, metan. Met, met, metan, metan. Metan, metan, metan. Met, met, metan. Metan, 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 metan. Zobaczmy dalej. Otwieram losową. Miałem nie patrzeć. Otwieramy losową stronę. I paluszek wskazuje tutaj. O, idealne słowo. Chrząszczyk. Bardzo fajne, ciarkogenne, A S M R-owe. Chrząszczyk. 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 Ponownie. Moloch. Moloch. W ogóle ja ten film nagrywam po raz drugi, bo mi się usunął oryginalny. I wtedy były fajniejsze słowa, o wiele ciekawsze i, śmies- i śmieszniejsze. Ale za drugim razem niestety tak nie wychodzi. Poza tym to nie jest jedyny film, który nagrywam po raz drugi, bo nagrałem dzisiaj parę filmów i wszystkie mi się usunęły, dlatego że próbowałem zmienić nazwę tych filmów. Jak zmieniłem nazwę, to nagle te pliki się uszkodziły.
Siły i stracił i zniknęły z dysku. Nie wiem, co się stało, ale tak się stało. Moloch. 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 Moloch, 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 moloch. Jedziemy dalej, moi drodzy. To był wstęp. Żadnego słowa nie wylosowałem. Tutaj. O imię. Justyna. Justyna. Justyna, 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 J U S T N A, Justyna, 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 Tyna, Tyna, Justyna. Dobrze, dalej. Nuance, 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 nuance. Dalej. Przydławić, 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 przydławić. Nie wiem, co to znaczy. Brzmi jak nazwa jakiegoś fetyszu. Entomofilia. Jak ktoś z was wie, co to znaczy, to możecie dać znać w komentarzu. Entomofilia, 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 entomofilia. Też nie wiem, co to znaczy. Prystor, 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 prystor. Prystor, pre, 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 prystor, prystor, pres, prystor, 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 prystor. Gąsienicowy, gąsienicowy, gą, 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 gąsienicowy, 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 gą, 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 gąsienicowy, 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 gą, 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 gąsienicowy, gąsienicowy. Momentalność, momentalność, momentalność. Momentalność, momentalność, momentalność. Moment, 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 momentalność, momentalność, moment, momentalność. Skandynawolog, skandynawolog, skan, skandynawolog, skandynawolog, skan, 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 skandynawolog, skandynawolog, skandynawolog. Późno średniowieczny, późno, późno średniowieczny, późno średniowieczny, późno średniowieczny, Późno, późno średniowieczny. Samosiewny, samo, samo, samosiewny, samo, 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 samosiewny, samosiewny, samo, samosiewny, samosiewny, samo, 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 samosiewny, samosiewny. Dobrze, kochani, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że te losowo wybrane słowa ze słownika Wam się podobały i życzę Wam miłych i udanych snów. Dobranoc, kochani. Dobranoc.